Czy wiecie, że naładowałem ten samochód zupełnie za darmo i w dodatku obniżyłem dzięki temu swój rachunek w domu za prąd? A jak to możliwe? To dzięki taryfie dynamicznej w Pstryk, którą mam już od kilku miesięcy. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Po podpisaniu umowy w Pstryk wasza cena za energię zmienia się co godzinę. W zależności od pory dnia płaci się mniej, a czasem nawet nic. I to właśnie w weekendy zdarzają się stawki ujemne, dzięki którym możemy odebrać energię, ładując swój samochód czy zużywając po prostu na potrzeby domowe, a Pstryk obniża, odejmuje tą kwotę od naszego rachunku. Wszystko jest banalnie proste. Wystarczy się zarejestrować w aplikacji lub na stronie pstryk kropka p l, podpisać umowę online przez system Autenti, a Pstryk sam wypowiada umowę u waszego dotychczasowego dostawcy. Rachunki są bardzo proste, są dostępne w aplikacji, możemy sobie pobrać fakturę, czy nawet bezpośrednio opłacić ją przez aplikację mobilną Pstryk. I tutaj, żeby nie być gołosłownym, macie przykład. Ostatnio naładowałem moją Teslę i pobrałem czterdzieści dziewięć kilowatogodzin, żeby naładować auto do pełna i zapłaciłem za to wszystko dwa złote i trzy grosze. To dlatego, że w dużym stopniu skorzystałem z cen ujemnych, korzystałem też z prądu w domu i to dlatego ta cała energia kosztowała tylko dwa złote i trzy grosze, czyli mniej więcej tyle, co kosztuje jedna kilowatogodzina na stacji szybkiego ładowania. Takiego rozwiązania jeszcze w Polsce nie było i zapraszam Was do rejestracji. Pamiętajcie o moim kodzie grzyb pięćdziesiąt, który wpisujecie podczas podpisania umowy, dzięki czemu dostajecie pięćdziesiąt złotych na start. I najważniejsze, tylko do końca sierpnia obowiązuje promocja dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na opłatę aktywacyjną. Od pierwszego września ta opłata będzie wynosiła dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc nie warto czekać, warto zrobić to od razu.